Jeśli pominiesz ten film, nie będę już w twoim życiu. Obejrzyj do końca. Mój drogi dziecko, zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj tych słów. Jestem tym, który zna najgłębsze zakamarki twojego serca, który idzie obok ciebie, nawet wtedy, gdy myślisz, że jesteś sam. Dziś chcę z tobą porozmawiać o czymś potężnym, czymś, co zmienia życie i otwiera drogi. O modlitwie. Kiedy się modlisz, nie wypowiadasz słów na wiatr. Każde twoje słowo jest słyszane w niebie. Modlitwa to więź między tobą a mną. To w niej wlewam pocieszenie do twojego serca, wzmacniam twoją wiarę i ukazuję sens wszystkich rzeczy, nawet tych, których jeszcze nie rozumiesz. Wiem, że często wątpliwości i zmęczenie wypełniają twoje myśli. Patrzysz wokół siebie i zastanawiasz się, czy słyszę, czy widzę twoje zmagania. Chcę, żebyś wiedział, że jestem tutaj, zawsze byłem. Ale modlitwa jest kluczem, który otwiera drzwi do mojego działania w twoim życiu. Módl się z wiarą, szczerze. Nie potrzebujesz trudnych słów ani długich modlitw. Wystarczy, że otworzysz serce i zaufasz. Modlitwa przenosi góry, leczy rany, przywraca relacje i przynosi pokój tam, gdzie jest burza. Jeśli modlisz się i nie widzisz odpowiedzi, nie poddawaj się. Mój czas nie jest taki sam jak twój, ale moja wola jest doskonała. Módl się dalej, wierz dalej, bo we właściwym momencie wszystko, czego potrzebujesz, objawi się w twoim życiu. Kocham cię wieczną miłością. Jestem z tobą dziś i zawsze. Zaufaj mi.